Dominik Woźniak, M M A kropka P L, ze mną Grzegorz Siwy po pokonaniu Piotra Wawrzyniaka na gali Spartan Fight. No chyba godne zastępstwo, wzięte na dwa tygodnie przed galą, ale chyba napsuł ci trochę krwi, prawda, Piotrek?
No tak, tak, ba, bardzo się cieszę, że Piotrek wziął tą walkę, jest to solidny zawodnik, jak było widać, no nie postawił łatwo poprzeczki, poprzeczka była trudna, tutaj też podziękowana w stronę Spartana, w stronę organizatorów, że po prostu nie poszli na łatwiznę, tylko postarali się ściągnąć godne zastępstwo takie, które, e, które właśnie jest w stanie postawić tą poprzeczkę wysoko, dzięki któremu no, mogliśmy dać taką walkę, no mam nadzieję, że się mogła podobać.
Ale ta walka mogła się zakończyć już po piętnastu sekundach, prawda, na samym początku.
No mogła się zakończyć, ale nie musiała, no coś tam też trafiło, ale to, to, to M M A to nie jest taki sport, że y, wiadomo, że trzeba wykorzystywać okazję, trzeba dążyć za tym celem, ale też y, moim zdaniem nie można się przypalać za bardzo, no bo y, Piotrek już zaczął się bronić w parterze. Ja wiedziałem, że jak się zacznie przypalać, po prostu no, y, wypompuje się. Ja chciałem zostawić siły, wiedziałem, że to jest mocny zawodnik, że, że będzie sprowadza, sprowadzał, że będę potrzebował po prostu te siły do tego, żeby się bronić przed sprowadzeniami, no i trzymać tę walkę w mojej, y, właśnie po mojej stronie, czyli w stójce.
Piotr, właśnie tak jak mówisz, dążył do obaleń, to jest zawodnik parterowy. Czy ty gdzieś czułeś, jak ten parter był, że jakieś tam zagrożenie jest ze strony Piotrka?
No przede wszystkim starałem się nie dopuścić do tego, żeby leżeć na plecach i żeby pozwolić się Piotrkowi obijać z góry. Chciałem nie dopuścić do tego po prostu, żeby gdzieś się w parterze rozkręcił i próbował technik kończący, chociaż raz yy, podpiął mi kimurę, no ręka, ręka strzeliła w łokciu, no ale udało mi się ją, ją wybronić. Na szczęście było na tyle energii, yy, że udało mi się ją wyciągnąć, ale poczułem tą dźwignię. E, no szczęśliwie, szczęśliwie, no udało mi się rękę wyciągnąć, no i później już e, ręka działała, na szczęście to udało się poprowadzić tą walkę tak, jak to było.
Miałeś docelowo walczyć z Maciejem Browarskim, którego pozdrawiamy, tutaj właśnie idzie. Powiedz, czy taka walka cię nadal interesuje tutaj na Spartan Fight?
No tak, oczywiście, no Maciek, Maciek popsuł to kolano przed, przed galą, życzę mu zdrowia, życzę mu powrotu do, na ścieżkę, no bo mam nadzieję, że, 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 że będzie w stanie wyleczyć tą nogę na tyle, żeby zrobić przygotowania. I jeśli będzie propozycja, to oczywiście gadałem tu z Maćkiem przed galą, jak najbardziej jesteśmy obydwoje na, za na taką walkę.
Mhm. Ta walka twoja z Piotrem trochę spadła w hierarchii, to dla ciebie wygodniej, że walczysz szybciej, nie musisz tyle czekać, czy wolałbyś jednak walczyć tutaj w tej walce wieczoru?
To jest taka wygoda, niewygoda, no szybciej skończyłem, mogę się kąpać i szybciej jechać do domu, a, ale nie ma to dla mnie różnicy, bo jakby trzeba było się bić na ostatniej e, walce, no to bym to tak samo zrobił.
Tak.
Ja rozumiem to, że e, Maciek jest tutaj stąd z Chorzowa i, i, że, i że to głównie dla niego tutaj jest pełna hala ludzi i dzięki niemu byłaby ta walka wieczoru, dlatego no jakoś mnie to za bardzo nie, nie, nie bodzie, że, że ta walka była wcześniej.
Maciek, mówisz, że Maciek jest z Chorzowa i cała hala przyszła tutaj dla niego, a chyba do ciebie przyjechało pół Tarnowa, bo podczas twojej walki bardzo głośno się koledzy dopingowali.
Tak, oczywiście pozdrawiam tutaj wszystkich znajomych, pozdrawiam całą moją rodzinę, którzy przyjechali po raz kolejny. Chciałem podkreślić na moją walkę, niezależnie gdzie to jest, czy Płock, Chorzów, blisko, daleko, jest grono ludzi, kilkadziesiąt osób, którzy tutaj yy, zawsze wiernie za mną jeżdżą, dopingują mnie. Słychać tych ludzi, wiem, że zdzierają gardło, wiem, że dla nich to są również wielkie emocje. Yy, dopingują mnie zarówno przed walką, yy, wspierają mnie, pomagają mi w przygotowaniach i mentalnie również i tak samo są na tych galach, yy, jak było słychać, zdzierają gardło, no, pomagają w wszelaki sposób, dlatego super, że są, dziękuję im bardzo.
Grzegorz, jaki jest, jaka jest twoja sytuacja, jeśli chodzi o Spartan Fight? Ile jeszcze walk tutaj masz do, do stoczenia?
Miałem kontrakt na tą jedną walkę, nie mam podpisanego na nic więcej, jednak ja osobiście jestem zadowolony z tej współpracy, no, czekam na dalsze oferty, czy do Spartana, czy skąd indziej, zobaczymy. No.
Twój rekord wygląda imponująco. Powiedz mi, czy ty myślisz, masz to w głowie, że U F C wraca do Polski i mógłbyś na tej gali zawalczyć?
Fajnie, że U F C, że U F C wraca do Polski, cieszę się, wiem, że kilku Polaków tam wystartuje w debiucie, kilku już tam mamy, którzy robią naprawdę fajną karierę. Cieszę się, że ten sport się rozwija, że coraz większa rozpoznawalność też takich gal yy, za oceanu. Yy, ja osobiście o tym na razie nie myślę. Oczywiście, że jest to gdzieś tam w tył głowy w marzeniu każdego zawodnika. Jednak moim celem głównym jest teraz tutaj po prostu rozwijanie się z walki na walkę, yy, gdzieś mentalnie układanie sobie tego coraz lepiej w głowie, rozwijanie się fizycznie, yy, a i współpraca z moimi trenerami, z, ze całym sztabem Legion Team Tarnów, z Przemkiem Regułą, no, którym również bardzo dziękuję za przygotowania. I zobaczymy, no mam nadzieję, że jeśli dalej wszystko będzie szło tak, jak idzie do tej pory, no to jak najbardziej te wyższe trofea yy, są w zasięgu i jednak tutaj chciałem zaznaczyć, że również i w tej organizacji jest bardzo silna e, kategoria osiem cztery, naprawdę się tutaj z kim pobić, jest z kim powalczyć, yy, dlatego no zobaczymy, no ja, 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 ja nie, yy, nie przekreślam tutaj żadnej walki i czekam po prostu na propozycję dalsze.
No zawsze mógłbyś się z Robertem Bryczkiem zmierzyć na gali U F C w Gdańsku.
Już to, już to, już, już padło to pytanie na temat rewanżu, jednak yy, wątpię, żeby zestawili taką walkę Polak-Polak tutaj u nas w kraju, ale jakby się dało, to oczywiście jak najbardziej, no w tej walce, tak jak mówiłem, no to ja mam coś do udowodnienia, no bo to ja przegrałem tamtą naszą byłą walkę na punkty i <laughs> czemu nie, może być to rewanż U F C.
<laughs> Super, super, bardzo dziękuję. Nie przedłużam jeszcze na koniec trzy słowa od ciebie.
Dobra, fajnie, dziękuję, dziękuję wszystkim kibicom za przybycie, yy, za zdzieranie gardła, za tutaj doping, bardzo dobrze was było słychać, dziękuję wszystkim sponsorom, yy, tych, których mam na stroju, tych, których mam na sobie, na ciele i na banerze. Yy, to dzięki tym firmom ja mogę się rozwijać, mogę, mogę, mogę poświęcić się temu sportowi i to dzięki nim, to jest również dla nich to widowisko. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dziękuję. Dzięki.